Zanim pojawił się w salonach sprzedaży, złożono na niego 40 tysięcy zamówień. Ta liczba włodarzy Opla przekonała o słuszności swojej decyzji, o słuszności wyprodukowania mini crossovera, który miał stanąć do walki chociażby ze Skodą Yeti czy też Nissanem Juke. Opel Mokka w swojej bryle jest bardzo charakterystyczny. Ma dużo takich przetłoczeń, które znajdziecie chociażby na masce, ale generalnie stanowi bardzo ciekawą bryłę nadwozia. Jedna rzecz mi tylko w nim nie pasuje, mianowicie te przeduże, ogromne lusterka, które doczepiono do drzwi. Niektórzy doszukują się w bryle nadwozia podobieństwa do Corsy. Ja jestem jednak innego zdania. Opel Mokka ma swój niepowtarzalny styl. Producent daje pasażerom aż 19 schowków na różnego rodzaju drobiazgi, a te schowki znajdziecie wszędzie, łącznie tutaj przy kierownicy, na drzwiach raz, dwa, aż trzy miejsca. Tutaj macie miejsce na napoje, tutaj jest dodatkowa półeczka, tutaj taki schowek zamykany, przesuwana klapka. Pasażer ma przed sobą dwa schowki, także naprawdę, jeżeli o to chodzi, Opel się bardzo postarał. Bardzo wygodne fotele z możliwością przedłużenia sobie siedziska w bardzo prosty sposób. Jak widzicie, wydłużacie sobie. Jest wtedy bardzo dobre podparcie nóg, nie wiszą one w powietrzu. No i kierowca dorobił się jeszcze podłokietnika. Jeżeli dokładnie przyjrzycie się kokpitowi, to zauważycie, że jest on już Wam dobrze znany. Mianowicie generalnie praktycznie nie różni się niczym od tego, co możecie spotkać w modelu Astra. Bardzo ta konsola jest przeładowana, trudno się w niej odnaleźć. Potwierdzanie różnego rodzaju informacji odbywa się tutaj za pomocą naciśnięcia takiego pierścienia. Generalnie trzeba spróbować, poklikać, żeby się dowiedzieć, że coś takiego istnieje. Na kierownicy również troszeczkę przycisków do obsługi głośności radia, wyboru stacji, obsługi telefonu. Mamy tempomat, system ostrzegania o kolizji, który także tutaj możecie sobie załączyć. Także jest tego sporo, ale można się w tym odnaleźć. Z tyłu Opel Mokka również oferuje sporo miejsca, ale nie oszukujmy się, dwie osoby tylko mogą sobie swobodnie tutaj podróżować i w sumie w komfortowych warunkach. Nad głową dużo miejsca, na kolana też spora przestrzeń. Co więcej, do dyspozycji wygodny podłokietnik, również z miejscami na napoje. Z tyłu producent zamontował gniazdko 230 V, dlatego też jeżeli chcecie skorzystać z laptopa, rozładowała Wam się bateria, możecie śmiało się tutaj podłączyć.
Żeby się dostać do tego systemu, musicie otworzyć klapę bagażnika i zobaczycie tutaj taki napis Flex Fix. To jest taka dźwignia, którą trzeba uruchomić. A zatem ciągnięcie do góry i ze zderzaka wyjeżdża nam taka oto platforma. Do czego służy ta platforma? Otóż służy ona do przewożenia rowerów. Producent nawet dał nam, proszę bardzo, miejsce na rejestrację, w razie czego. Bardzo łatwy sposób, nawet kobiety sobie poradzą z zamontowaniem tego roweru, nie trzeba go wrzucać na dach. Flex Fix, zapamiętajcie, Opel oferuje coś takiego w swoich samochodach. My tutaj na przykładzie Opla Mokki żeśmy Wam to zademonstrowali. Składamy teraz, trzeba dźwignię do góry podciągnąć, bo jest blokada. Proszę bardzo, zamknięte, klapa bagażnika i można jechać. Pod maską jednostka benzynowa o pojemności 1,4 litra, o mocy 140 koni mechanicznych z turbodoładowaniem. Maksymalny moment obrotowy to 200 Nm. Trzeba przyznać, że ten silnik całkiem nieźle sobie radzi z Oplem. Przyspieszenie od 0 do 100 wynosi niecałe 10 sekund. To gdy kręcicie tą jednostkę dosyć wysoko, to naprawdę auto jest bardzo żwawe. Niestety to wszystko będzie okupione wysokim zużyciem paliwa, bo przy dynamicznej jeździe Mokka potrzebowała aż 10 litrów na 100 km. Natomiast jeżdżąc normalnie tym samochodem, delikatnie, uda Wam się zejść poniżej 8 litrów. Ja w tej chwili na komputerze widzę wynik 7,7 litra. Sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Przyznam się szczerze, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony jej pracą. Przełożenia wchodzą bez żadnego problemu. Nic nie zgrzyta. Naprawdę rewelacja. Opel Mokka to przede wszystkim cała masa systemów, które mają nam pomóc w bezpiecznym podróżowaniu. Gdybym miał je wszystkie wymienić, to zajęłoby mi to wieczność, dlatego powiem tylko o niektórych. Ot chociażby asystent wykrywania znaków drogowych. Nie byłoby w tym nic rewelacyjnego, gdyby nie fakt, że Opel udoskonalił swoją kamerę i teraz jest możliwość odczytywania tak zwanych znaków prostokątnych. Co więcej, system antykolizyjny również tutaj mamy do dyspozycji. Mokka posiada napęd na 4 koła. W zależności od warunków drogowych sam ocenia, czy potrzebujecie napędu na przednią oś, czy też napędu na obie osie. Napęd na 4 koła może być rozdzielony w proporcji 50 na 50. Opel Mokka naprawdę może śmiało rywalizować ze Skodą Yeti i z Nissanem Juke. To świetna propozycja dla ludzi lubiących spędzać czas aktywnie, a pomoże Wam tym chociażby napęd na 4 koła i system flexfix, który służy do przewożenia rowerów.